CDU z CSU wygrywają wybory parlamentarne w Niemczech, ale sami rządu nie zbudują. Nad ranem poznaliśmy wyniki wyborów w Niemczech, które są dość bliskie temu, co pokazały sondaże. CDU, którego lider Friedrich Merz ma największe szanse na zostanie kanclerzem, uzyskując nieco ponad 28,5%, zdobyło 208 mandatów w liczącym 630 miejsc Bundestagu. Do większości wystarczy sojusz z oddającym władzę socjalistycznym SPD. Przed wyborami spekulowano, że będzie konieczna koalicja jeszcze z Zielonymi. Wynik AfD ostatecznie wzrósł prawie do 21%, co da drugiej sile w Bundestagu 152 miejsca. Merz w jednej ze swoich pierwszych powyborczych wypowiedzi wysłał sygnał, że Europa musi zacząć radzić sobie bez pomocy Ameryki w dobie rządów Donalda Trumpa. Jest to pierwsze wydanie Przeglądu zagranicznego Extra. Będzie to formuła nieregularna uzupełniająca przegląd zagraniczny, gdy będą się działy kluczowe rzeczy na świecie.